Marzę często o tym wieku, gdy zwierzę ginie w człowieku, gdy już żadna z ziemskich chuci władzy ducha nie ukróci. Jak to musi być przyjemnie, nic poza mną, wszystko we mnie. Zmysłów swoich gęstą pianę zbierasz sobie jak śmietanę i rzucasz. Czy to nie prościej? Na ekran nieskończoności. Oczyszczony duch ulata w harmonijne kręgi świata. Dokoła człowiek spogląda, nic nie pragnie, nic nie żąda. W ciągłej ekstazie na jawie żyje się za bezcen prawie. A czas tu dopiero zyski. Żaden ciała popęd niski roboczego dnia nie kurczy, nie zawadza w pracy twórczej. Spokoju mocą tajemną nie wygania cię w noc ciemną. Gdzież tam? Z niebiańskim spokojem siedzisz przy biureczku swojem. Huczy, dymi samowarek, ty równiutko jak zegarek, zawsze z jednaką ochotą nizasz myśli nitkę złotą. Uprawiasz swój interesik pogodnie jak drugi esik. Od czasu ducha narodzin dzień podwoił liczbę godzin. A cóż dopiero w podróży, żadna chwila się nie dłuży. Ląd czy morze, ty bez przerwy zawsze masz spokojne nerwy. Nie zachodzisz nigdy w głowę, jak blisko miasto portowe, nie sztajesz calutki w pąsie przy podejrzanym anonsie. Bez kłopotów, bez przykrości, bez dwuznacznych znajomości. Nie zrozumie ta dzicz młoda, co to za wściekła wygoda. Cóż to za przesąd zaiste, ba, urągowisko czyste. Ta niby prawda utarta, że tylko młodość coś warta. Przypomnij sobie, człowieku, i czym ty byłeś w tym wieku. Ot pędzi wiatr, dureń młody, ślepe narzędzie przyrody. Wszędzie gotowe po trosze wściubić te swoje trzy grosze. W szaleństwie gorsze od zwierząt, wprost już nie człowiek, lecz przyrząd. I co taki wie o świecie, o życiu czy o kobiecie? Czy w tym pustym łbie się mieści, co znaczy powab niewieści? Ta harmonia niesłychana po to od Boga jej dana, by iść przez świat niby święta, uwielbiana i nietknięta, obca wszelkim ziemskim szałom, wieść ludzkość ku ideałom.
Czy taki młokos to czuje? Czy zrozumie, uszanuje? On, co żyje jedną chętką, dużo, byle jak i prędko. Inna rzecz, gdy już na studnie nieczystość wszelka wychłudnie. Wówczas, ach wówczas dopiero wraz z tą najpiękniejszą erą, wielu z panów mi to przyzna, żyć rozpoczyna mężczyzna. Gdy wolno od grubszych robót duch zażywa pełni swobód. Gdy zrozumie młoda głowa, co to na przykład rozmowa. Gdy dwie płcie zgoła odmienne wymieniają myśli cenne. Słowo słowem im gra skrzy się, fruwa jak piłka w tenisie. Czasem leciutko dotyka misternego dwuznacznika. To paradoksem się wieni, to liczko wstydem spłomieni. Któż mistrzem w takiej rozmowie? Tylko dojrzali panowie. A młody? Głupie to płoche, tylko pobrudzi pończochę. Bąka coś pożal się Boże, to znów kwaśny, nie w humorze. Jedna myśl go ściga wszędzie, będzie z tego czy nie będzie. Słowem nie przesadzę wcale, w podróży czy w kryminale, przy pracy czy przy zabawie, w każdej sytuacji prawie. Czy przy politycznej misji, czy w teatralnej komisji, wiek dojrzały ma bez blagi tak oczywiste przewagi, że życzę wam, bracia mili, byście go rychło dożyli. Dziękuję.